Cześć, ja jestem Michał, a to jest mój kanał Monochromatyczne Kwadraty, na którym opowiadam o fotografii. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się dalej edycją zdjęć i pokażę Wam, jak edytowałem to zdjęcie, żeby uzyskać taki efekt. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy w Lightroomie i będziemy sobie edytować dzisiaj to zdjęcie. Na początek chciałem może powiedzieć o kompozycji tego zdjęcia, bo tak jak wspominałem w poprzednim materiale, wszystkie zdjęcia, które publikuję w internecie, mają proporcję 1 na 1. Tu oczywiście mamy punkt wyjściowy, standardowe zdjęcie 3 na 2 i musimy je sobie odpowiednio skadrować. Ale zanim przejdziemy do kadrowania, włączę tutaj mój preset, który jest punktem wyjściowym dla wszystkich moich zdjęć. Mój preset robi kilka fajnych rzeczy. Przede wszystkim zmienia tutaj nam kolor na czarno-biały, ustawia profil kolorów, ustawia krzywą odpowiednią krzywą dla moich zdjęć, która podbija tutaj te średnie tony, żeby dać nam więcej kontrastu. I w tym momencie, jak już mamy preset, możemy przejść do kadrowania. To jest oryginalne zdjęcie 3 na 2, a tutaj tak na ujęciu, jak zostało przeze mnie to zdjęcie skomponowane, skadrowane w aparacie. I tutaj tak na dobrą sprawę to kadrowanie mi się podoba. To jest mniej więcej to, co chciałbym uzyskać. Tutaj ewentualnie mam, ponieważ zdjęcie jest w formacie 3 na 2, mam troszeczkę pole manewru do tego, aby sobie kadrować w lewo i w prawo. Może troszeczkę tutaj w prawo przejedziemy, żeby skorzystać znowu z tego złotego podziału. Bo tutaj nam się ładnie właśnie ta przewrócona brzoza układa w tym kadrze i tutaj gdzieś się właśnie kończy tam w momencie, gdzie znowu mamy przecięcie tych linii złotego przedziału i myślę, że to fajnie tutaj się komponuje. W ogóle też chciałem powiedzieć, że brzozy są takim wdzięcznym tematem do fotografowania, jeżeli chodzi o czarno-białą fotografię, no bo zapewniają naturalny kontrast, są białe, tutaj mamy tło, więc możemy sobie dodatkowo ten kontrast jeszcze podbić w edycji. I tutaj tak naprawdę już wszystko mi się podoba. Jedyne, co by mi się nie podoba, jeżeli chodzi o kompozycję, to jest to drzewo tutaj, bo nam troszeczkę ściąga uwagę.
Jest takim ciemniejszym elementem. Ja bym chciał, żeby tutaj to tło było jednak troszeczkę jaśniejsze względem reszty, żeby zapewniało lepszą kompozycję. Dlatego może spróbujemy sobie, cofniemy sobie, przepraszam, cofniemy sobie kadrowanie do oryginału i spróbujemy wyciąć to drzewo, tak żeby nam nie przeszkadzało. I tak samo chyba to drzewo też wytniemy sobie w postprodukcji. Ja używam generatywnej SI, ponieważ no, lepiej sobie radzi z wycinaniem takich drzew. Może warto tutaj też nadmienić na temat, no właśnie, na temat sztucznej inteligencji, ponieważ wiem, że wiele osób bardzo nie lubi tego narzędzia, jest to zaprzeczanie idei fotografii. Ja nie do końca się z tym zgodzę, dlatego że jeżeli chcemy uzyskać jakiś konkretny efekt, to tak naprawdę to, co widzimy podczas kadrowania, podczas tworzenia fotografii, ten obraz i tak już jest w naszej głowie. Nie widzimy tych elementów, które to potem troszeczkę rozpraszają. Dlatego jeżeli edytujemy jakieś zdjęcie i usuniemy jakiś fragment, który zaburza nam równowagę zdjęcia, zaburza jakiś tam spokój, ja naprawdę nie widzę w tym nic złego, po prostu pozwala to na lepszy odbiór zdjęcia. Oczywiście jestem przeciwny dodawaniu jakichś elementów na naszych zdjęciach, no bo to faktycznie zaprzecza idei fotografii. Chcemy uchwycić to, co w danym momencie widzieliśmy, a nie tworzyć kompletnie nowy obraz. Dlatego no, nie dodawałbym tutaj żadnych elementów, ale jeżeli chodzi o usuwanie przeszkadzających elementów, nie widzę najmniejszego problemu. Także zaznaczam sobie tutaj to drzewo, które chcę wyciąć. Klikam zastosuj, no i zobaczymy, jak sobie Lightroom z tym poradzi. No, myślę, że jest ok. Zmienił to drzewo na troszeczkę takie jaśniejsze, więc tutaj nie powinno to już tak rozpraszać. Spróbujemy jeszcze to drzewo usunąć. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. O, tutaj troszeczkę gorzej, ale mamy różne warianty, możemy jeszcze sprawdzić. O, myślę, że ten będzie lepszy. O, ten w ogóle jest super. Także skorzystamy z tego. Ok, i teraz możemy wrócić do kadrowania. Wrócimy sobie do proporcji 1 na 1. I myślę, że tak będzie idealnie. Tutaj nic więcej nie potrzeba robić. Mamy już skadrowane zdjęcie. I teraz tak, zastanówmy się, co my chcemy tutaj zrobić. Na pewno zależy mi na tym kontraście pomiędzy przewaloną brzozą a podłożem i tymi korzeniami. Chciałbym podbić te korzenie, żeby to było widać, że to jest przewalone drzewo. No i chciałbym, żeby ta przewalona brzoza tutaj nam jak najbardziej się wybijała na pierwszy plan.
Że w tym celu spróbujemy sobie obniżyć czernie. I tu już nam ten kontrast troszeczkę rośnie. Możemy też zmniejszyć cienie. No tutaj też nie chcę za bardzo tego edytować, tak żeby nie zaciemnić kompletnie tego obrazu. Może zostawmy na razie na 0. Na pewno możemy sobie podbić biele, bo na tym, o, no oczywiście nie aż tyle. Zależy nam na to, żeby rozjaśnić tutaj wszystko. No, myślę, że tak będzie ok. Nie lubię za bardzo korzystać z ekspozycji, bo ekspozycja nam podbija po prostu cały obraz, a nie zawsze to chcemy. Akurat w tym przypadku może troszeczkę o pół kroku możemy podbić ekspozycję i tak to zaraz jeszcze będziemy edytować dalej. I myślę, że tutaj na razie będzie ok. Podświetlenie możemy też obniżyć, żeby nie było takich przepaleń tego białego koloru. Ok, tak będzie ok. Kolejnym krokiem pobawimy się tutaj efektami. To jest bardzo fajna zakładka, która pozwala nam na uzyskanie naprawdę ciekawych efektów. I ja bardzo lubię te dwa slidery, przejrzystość i usuwanie zamglenia. Przejrzystość na negatywnych wartościach bardzo nam tutaj zmiękcza zdjęcie, co jest fajnym efektem i jeżeli próbujemy imitować właśnie tak jak ja troszeczkę tą fotografię analogową, to myślę, że to jest jak najbardziej pożądany efekt. Usuwanie zamglenia również jest bardzo fajnym tutaj narzędziem, które pozwala nam jak gdyby stworzyć taką sztuczną mgłę, ale nie chcemy tutaj tej mgły na całym obrazku na pewno, bo tutaj zależy nam, żeby ta dolna część zdjęcia była ostra, więc skorzystamy sobie z maski. Możemy to zrobić na kilka sposobów. O, tutaj są moje maski z mojego presetu, które nakładają ziarno w najciemniejszych rejonach zdjęcia, ale to za chwilę jeszcze o ziarnie porozmawiamy. Ja w tej chwili stworzę sobie gradient liniowy tutaj od góry. I tutaj od góry właśnie będziemy chcieli przejść do efektów i tutaj dodać trochę tego zamglenia. O, może troszeczkę, może tyle. Możemy też odrobinę obniżyć ekspozycję.
Myślę, że taki efekt będzie jak najbardziej ok. Jak już jesteśmy przy maskach, dodamy sobie nową maskę. Tutaj myślę, że najlepszy będzie maska do obiektów. I zaznaczymy sobie tą przewaloną brzozę, bo będę też chciał podbić jej kontrast, także ja ją sobie tutaj całą zamaluję. O. Jeszcze tutaj. Zobaczymy, jak Lightroom sobie poradzi. No, całkiem dobrze sobie poradził. Jeszcze tutaj mu domalujemy troszeczkę. Ops. Aj, no ciężko sobie radzi dzisiaj z tą maską, ale nie możemy się poddawać. No, kochany. No, straszna walka z tą maską, ale już prawie nam się udało. Czasami jednak on z tymi efektami sobie nie do końca radzi. Tutaj chyba lepiej byśmy wyszli na tym, korzystając po prostu z pędzla. I chyba tak zrobimy. Dodamy sobie jeszcze pędzel i po prostu sobie to zamaluję odręcznie. O. Tak. I jeszcze tutaj. Ok. Teraz mamy całkiem... O, jeszcze tutaj mogę troszeczkę... Tutaj możemy sobie podbić biele, żeby zwiększyć ten kontrast, ale nie za dużo, bo to i tak już jest dosyć mocno kontrastowe. I myślę, że taki efekt będzie ok. W tym momencie to zdjęcie już wygląda lepiej, ale nadal brakuje mi tutaj jeszcze takiego skupienia uwagi właśnie na tej brzozie, bo ona tutaj jest w tym rogu, ale nie chcemy, żeby ona była kompletnie w rogu, tylko żeby ta uwaga widza była gdzieś tutaj, na dole. Także dodamy sobie jeszcze jedną maskę, jeszcze jeden gradient liniowy, który poprowadzimy od dołu. I tutaj z kolei sobie zmniejszymy ekspozycję. O, i dzięki temu uwaga widza no tutaj już skupia się coraz bardziej na tej przewalonej brzozie i myślę, że to jest bardzo fajny efekt. Co ja bym tutaj jeszcze zrobił? Możemy jeszcze skorzystać z jednej maski i zaznaczyć sobie te korzenie i może je odrobinę jeszcze przyciemnić, żeby również rzucały się w oczy. I tutaj już chyba skorzystamy po prostu z pędzla. Sobie to pokolorujemy. O.
Myślę, że tak będzie ok. I tutaj po prostu już nawet nie ekspozycję, tylko po prostu sobie zmniejszymy czernie. To musi być też taki subtelny efekt, bo nie chcemy, żeby to była kompletnie czarna plama. Ale też fajnie, jeżeli będzie to na tyle sugestywne, żeby widz wiedział, o co tutaj chodzi. Myślę, że tak jest super. I tak na dobrą sprawę tu już jest jeszcze jedna rzecz, która mnie rozprasza. Tutaj w rogu jednak to drzewo troszeczkę się przebija. Możemy sobie z tym poradzić na dwojaki sposób. Ja myślę, że po prostu troszeczkę zmienię kadrowanie. O, i naturalnie się pozbędziemy w rogu tego drzewa. Myślę, że to jest super. Teraz możemy jeszcze przejść do ziarna. Podbijemy sobie troszeczkę ziarno. Tak jak wspomniałem na początku, mój preset już nakłada ziarno na to zdjęcie. Tutaj te pierwsze dwie maski, które widzieliście, one nakładają ziarno w te najciemniejsze rejony zdjęcia. Przy czym globalnie tutaj możemy sobie jeszcze to ziarno troszeczkę podbić. Tu jesteśmy w efektach. Efekty są tutaj. 30, ja lubię dać 40, czasami 45, żeby to ziarno było takie wyraziste, ale też nie za bardzo. No powiedzmy 42 będzie ok. Rozmiary nierówności tutaj nie ruszam. Wyostrzenie to też jest coś nałożone przez mój preset. Tutaj możemy tylko sprawdzić, czy maska jest prawidłowo nałożona. Już momencik. O. I tutaj te wszystkie białe elementy to tak naprawdę będzie maska. Znaczy w tych miejscach to wyostrzenie zostanie podbite, w pozostałych miejscach nie, także to będzie taki subtelny efekt. Ja nawet może bym to troszeczkę zmniejszył, bo nie zależy mi na tej ostrości tam w górze kadru. O, myślę, że tak będzie ok. Tylko chcemy, żeby to było na dole. I tak naprawdę to wszystko chyba, jeżeli chodzi o to zdjęcie. Czy coś tu jeszcze możemy ciekawego zrobić? Myślę, że jeszcze możemy spróbować pobawić się trochę tym sliderem z przejrzystością. Nie chcę też przesadzić, żeby ten efekt nie był taki za mocny.
Myślę, że tak będzie ok. Jeszcze jedyna rzecz, to możemy troszkę spróbować wyrównać geometrię, ale tutaj jest wszystko ok. Także tak naprawdę to byłoby wszystko, jeżeli chodzi o to zdjęcie. Tutaj mamy efekt po, a tutaj efekt przed. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Jeżeli materiał był dla Was pomocny albo Wam się podobał, zachęcam do pozostawienia lajka oraz subskrypcji. Na pewno będziemy jeszcze więcej edytować zdjęć, ponieważ jest to coś, co bardzo lubię i myślę, że to jest taki fajny, edukacyjny materiał. Także jeżeli tylko Wam się materiał podoba, to zachęcam do dalszego oglądania. Cześć!